Pytanie od Macieja Niserowicz. Pozdro Maciej! Wow. Dzień dobry. I mamy już prawie wieczór. Naprawdę. Magia telewizji. Tak więc dzisiaj pytania i odpowiedzi. Tak więc wpłynęło bardzo dużo pytań, a trochę za dużo, dlatego odpowiedzi będą bardzo krótkie.
Pytanie numer 1.
Pytanie od Bartłomiej Glac. Cześć Mirku, jak sądzisz, czego najbardziej brakuje młodym osobom rozpoczynającym karierę w IT? Brakuje oczywiście mentorów, czyli nie losowe szukanie tam, gdzie chcemy iść, tylko pogadanie z kimś, kto jest bardzo już wysoko i można nas poprowadzić do miejsca, gdzie chyba będzie nam najlepiej. Oczywiście takich mentorów jest dość ciężko znaleźć i trzeba dać im dużo wartości, zanim oni poświęcą swój czas tobie. Natomiast to jest coś, w co każdy młody powinien inwestować swój czas i zapał w szukanie dobrych mentorów. Niesamowity zwrot z inwestycji.
Pytanie numer 2.
Pytanie od Dawida. Po pierwsze dzięki za to, że dzięki mojemu vlogowi zacząłeś robić budżet domowy. Super. A więc pytanie do Ciebie odnośnie uzależnień. Czy masz, miałeś jakieś w swoim życiu? To pytanie mniej więcej dotyczy kwestii spędzania czasu przy komputerze na internecie. Kwestia jest znalezienie w swoim życiu czegoś, co sprawia więcej przyjemności, zajmuje więcej czasu niż uzależnienie. Nie ma raczej innej opcji. Człowiek z natury chce leżeć, odpoczywać i nic nie robić. Natomiast jeżeli znajdzie coś, co sprawia mu więcej przyjemności niż leżenie, odpoczywanie, oglądanie YouTube'a, to zacznie to robić. Tak więc miałem uzależnienia różne, już nie mam prawie wcale. Chyba.
Pytanie numer 3.
Pytania od Ela R. Pytań jest kilka, więc będę szybko czytał i szybko odpowiadał. Jak uważasz, czy 5 blogów z AdSense da jakieś zarobki? Oczywiście jeden blog da zarobki, 5 tym bardziej. Kwestia, jak są prowadzone, jak często jest robione, jak są robione artykuły, czy dają wartość użytkownikom, czy mamy listę mailową, czy żerujemy tylko właśnie na AdSense. Jest dużo różnych pomysłów, jak najbardziej tak. Czy wiesz może, czy AdSense płaci za wyświetlenia? Chyba płaci, ale bardzo mało. Co uważasz o sztucznej inteligencji zastępującej ludzi na rynku pracy? To jest naturalna rzecz. Od wieków rzeczy inne zastępują ciężką pracę ludzką. Dawniej ciągniki zastępowały koni i ludzi, którzy ciągnęły brony. Zastępowano ludzi w fabrykach robotami. Zastępuje się ludzi na budowie maszynami. Już ludzie nie rzucają piasku do betonarki, tylko są specjalne maszyny. I wszystkie inne prace, które w tej chwili robimy, będą zastępowane. Prawie wszystkie. Kwestia, żeby szukać nowych rzeczy. Będą powstawały nowe.
Pytanie numer 4.
Pytanie od bezwalizek.pl. Fajny kanał. Powodzenia dalej. Łatwiej zrobić 10 małych stron, z których każda będzie dawała 100 zł miesięcznie, czy jedną dużą, która będzie dawała 1000 zł miesięcznie? Moim zdaniem ta druga opcja, ponieważ 100 zł miesięcznie to jest dość mała kwota i koszt domeny, koszt hostingu pobierze dużo rzeczy, plus musisz się bawić w pisanie artykułów na 10 różnych stron, musisz się bawić w pozycjonowanie tych wszystkich stron, zarządzanie nimi, jest dużo rzeczy dookoła, więc ja bym szedł bardziej w jedną 1000 albo najlepiej w 5 po 10 tysięcy.
Pytanie numer 5.
Pytanie od Live Director, trochę długie, ale ogólnie, czy masz jakieś wspólne cele z żoną? Więc wszystkie cele, które mam na blogu 3poziomy.pl są w jakikolwiek sposób związane z żoną i razem też planujemy te wszystkie rzeczy, razem podejmiemy decyzje o naszych wspólnych celach, aby nasza przyszłość była dobra. Więc to, że Ewelina robi to, co teraz robi, i ja robię to, co teraz robi, jest naszą wspólną decyzją a propos naszej przyszłości.
Pytanie numer 6.
Pytanie od Marcin Konwerski. Krótkie pytanie, czy planujesz pokazać, jak dobrze robić blogi, jak go pozycjonować? Może kiedyś, na razie nie mam aż tak dużej wiedzy, żeby dzielić się z innymi. Są inni ludzie, którzy się zajmują tym lepiej i mają na ten temat dużo dobrej wiedzy. Zachęcam, jeżeli umiesz po angielsku, od Smart Passive Income. Tam jest, mimo głupiej nazwy, to treść jest ekstremalnie dobra.
Pytanie numer 7.
Pytanie od Towitowi. Dlaczego nie było Uli? Więc Ula jest cały czas, tylko nie zawsze ma czas na robienie wideo. Ma swoje plany i obowiązki. Raczej nie ma obowiązków, ale ma swój świat i w którym spędza ten czas. A ja nie zawsze mam możliwość nagrywania tego, więc... Prawda?
Pytanie numer 8.
Dużo pytań od Marcina Rosentalskiego, na które odpowiem jednym ciągiem. Dlaczego twoja żona tak rzadko występuje w tle w twoich filmach? Czy możemy poznać jej głos i bliżej? Ten vlog dotyczy MiroBurn, a nie całej naszej rodziny. Ma trochę inny charakter niż takie vlogi, gdzie się cały czas pokazuje jakieś życie. Tutaj się skupiamy głównie na trochę innej rzeczy, więc Ewelina będzie się pojawiała, tak jak reszta rodziny, ale nie będą występowali tak często jak ja. Niestety. Czy wychowałeś się w rodzinie, gdzie motywacje, cele i dążenia osobiste były ważne? Czy dopiero w okresie dorosłym zrozumiałeś, że warto iść w tym kierunku? Czy zauważyłeś, że u siebie i innych znajomych, że rodzina potrafi przeszkadzać w osiąganiu celów i demotywować? Więc u mnie było tak, że dużo wyniosłem z domu rodzinnego, głównie dlatego, że u nas nie było aż tak kolorowo na początku i widziałem, jak dużo pracy moi rodzice wkładają w to, żeby dojść gdzieś. U nas czasami było tak, że nie było, przynajmniej z moich opowieści, bo nie pamiętam tych czasów, że nie było na przykład pieniędzy na podręczniki, więc moi rodzice są dalej jeszcze rolnikami i cały czas się zajmowali tymi rzeczami. Więc bardzo dużo wyniosłem, jeżeli chodzi o pracę i dużo wyniosłem, jeżeli chodzi o upór i o szybkie podejmowanie decyzji, ponieważ mądre pomysły mojej mamy i taty, jeżeli chodzi o to, żeby przejść z hodowania i uprawy wielu rzeczy na hodowlę krów, bardzo pomogło całej gospodarce się rozwijać i było nam wtedy lepiej i łatwiej. Plus rodzice mi dawali dużo też możliwości do robienia różnych rzeczy, za co im bardzo dziękuję. Nawet moja mama zrobiła wpis pod tym komentarzem. Zachęcam do przeczytania, ja się wzruszyłem, więc no właśnie. Chyba każde dziecko chciałoby usłyszeć od swojej mamy, że jest z niego dumna, a nie wszystkie mamy tak chcą mówić do swoich dzieci. Mi tak moja mama mówi. Jak radzisz sobie z hejtem dotyczących ciebie i najbliższych? Masz na to sposób. Hejterów takich prawdziwych w życiu za dużo nie mam, w internecie jest ich dość dużo. Hejterów w internecie się ignoruje. Dlaczego zdecydowałeś na początku poszukać pracy w Warszawie, a nie w innym dużym rozwojowym mieście w Krakowie, Wrocławiu? Jakie były twoje założenia? Głównie jak najbliżej od domu, a też, że w Warszawie dostałem dobrą propozycję od Generali, więc tak wybrałem. Życie jest zbieraniną zbiegów okoliczności. To był taki jeden zbieg okoliczności, dlatego jestem w Warszawie. Jaki jest twój stosunek do zwierząt domowych? Czy planujesz kiedyś z żoną wprowadzić jakiegoś zwierzaka do domu? Mamy chomika. Nie przepadam ogólnie za zwierzętami w domu. Jaka jest aktualnie proporcja Twoich zarobków z pracy głównej codziennej do pracy dodatkowej, projekty, wystąpienia YouTube? Jaką planujesz w przyszłości proporcję? Więc w tej chwili blisko 95% moich dochodów jest z pracy głównej. W przyszłości będzie to wyglądało tak, że będę miał około 5-10 źródeł dochodów i chciałbym, żeby były dość równe i dążę do tego. Jeśli studiowałeś, to czy Twoje wykształcenie pomogło Ci zawodowo? Prawie w ogóle. Pomógł mi kurs, który robiłem na ostatnim roku studiów i to tyle. Jak radzisz sobie ze swoim zdenerwowaniem i wkurzeniem na różne osoby w swoim otoczeniu? Spóźnienia się, problemy z dziećmi, nieporozumienia z klientami, kontrahentami, z szefem. Denerwuję się jak każdy prawie, ale staram się trochę zmieniać swoje nastawienie ostatnimi czasy, więc słowo klucz stoicyzm, że nie mamy wpływu na niektóre rzeczy i denerwowanie się nie wnosi nic dobrego do naszego życia, więc staram się jak najmniej to robić, chociaż czasami się denerwuję, również w domu, ale walczę z tym. I ostatnie. Czy planujesz w przyszłości mieszkać poza Polską na okres dłuższy niż kilka miesięcy? Chyba nie. Rozmawialiśmy o tym ostatnio z żoną i lubimy Polskę i pewnie chcielibyśmy większość roku cały czas jednak spędzać w Polsce. Ja natomiast bardzo nie lubię zimy, więc planuję, żeby zimę spędzać poza Polską.
Pytanie numer 9.
Pytanie od Michał Frączak. W dzisiejszym odcinku wspominałeś, że Piotrek idzie dziś na zajęcia do szkoły, to znaczy, że na co dzień korzysta z edukacji domowej. Jak wiele zaangażowania strony rodziców potrzebne jest przy edukacji domowej? Tak, Piotrek jest w edukacji domowej, Ula pewnie też będzie. Opowiem o tym w oddzielnym odcinku, bo to jest bardzo, bardzo długi temat.
Pytanie numer 10.
Pytanie od Szu. W co warto zainwestować kilkaset złotych oprócz stron internetowych? Wszystkie pieniądze, które masz, zawsze warto inwestować w siebie, w swój rozwój. Bo wiedza, którą się zdobywa, zawsze pomaga. I tak jak jest takie słynne powiedzenie, że weź bogatego, weź biednego, zamień go statusem majątków i za parę miesięcy bogaty stanie się bogaty, biedny stanie się bogaty, a bogaty biedny. Coś w ten deseń, rozumiesz, o co chodzi. Chodzi o to, żeby inwestować w swoje umiejętności, swoje znajomości i na bazie tego potem wszystko inne się układa.
Pytanie numer 11.
Pytanie od Emil Wasilewski. Pozdro Emil!
Mirko, powiedz coś nam o procesie poszukiwania i wybierania gifów do swoich prezentacji, więc ja używam gifów w prezentacji. Emil, wchodzę po prostu na wyszukiwarkę gifów, pierwsze lepsze, wpisuję frazę i coś znajduję. Tych wyszukiwarek gifów jest dużo.
Pytanie numer 12.
Pytanie od Tomek S. Jakie książki na temat branży IT byś polecił nauce wszelkich języków, etc.? Takie must read. Nie poleciłbym nic, najlepiej spytać swojego mentora, który ci pomaga, albo kogoś, kto jest ekspertem w branży, gdzie ty byś chciał być za 2, 3, 5, 10 lat i spytać go, co by on polecił i jak się rozwijać. Ja nie jestem ekspertem w żadnym języku programowania, więc nie polecam niczego.
Pytanie numer 13.
Pytanie od Macieja Niserowicz. Pozdro Maciej! Dlaczego Nozbe? Testowałeś inne aplikacje tego typu? Więc Nozbe jest moją aplikacją, którą używam do zarządzania zadaniami. Testowałem prawie wszystkie aplikacje i Nozbe mi się najbardziej podoba i najwięcej mi sprawia przyjemności. Najbardziej pasuje do mojego rytmu dnia, więc dlatego Nozbe. Żadne inne powody. Mimo że główny szef jest Polakiem, to też nie miało znaczenia. Aplikacja jest po prostu dla mnie idealna. Dla mnie.
Pytanie numer 14.
Pytanie od Marcina Lewandowskiego. Czy warto płacić za aplikacje, np. Nozbe, Dropbox, Google Drive, Evernote? Aplikacji jest tak wiele, że czasem łapię się na tym, że mam aplikację, za którą płacę, a z niej nie korzystam. Nie ma tu żadnego magicznego rozwiązania. Ja po prostu zawsze uważam we wszystkich aspektach życia, że trzeba najpierw czegoś popróbować i sprawdzić, czy przynosi wartość i potem najwyżej kupować. Tak samo jest z bieganiem. Chcę zacząć biegać, zacznij biegać, dopiero potem myśl o kupowaniu butów. Z crossfitem idź na zajęcia testowe, potem pochodź w butach, w ubraniach, które masz, dopiero potem po pewnym czasie, jeżeli ci to sprawia przyjemność i daje wartość, zacznij inwestować w buty i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jest z aplikacjami.
Pytanie numer 15.
Pytanie od R. Dębiec. Pytanie odnośnie kupowania strony. Kupić jest łatwo, cyfry są bardzo fajne, aż chce się inwestować, ale z tyłu głowy siedzi pytanie, co się stanie, jeśli liczba wizyt i generalnie wszystko zacznie się sypać. Jaki masz plan na to, żeby utrzymywać minimalny ten poziom, co jest w momencie kupna, a to drugie, żeby wyciągnąć z niej ile się da. Więc z inwestycjami jest ogólnie tak, czego uczy życie i mnie nauczyło już wiele razy, że te inwestycje, które przynoszą mały dochód, jak na przykład lokaty inwestycyjne, są dość bezpieczne. Wszystko wyżej, akcje, fundusze, mieszkania, strony internetowe nie są już aż takie bezpieczne. Wszystko daje większe zyski, ma większe ryzyko. Jeżeli ktoś do Ciebie przyjdzie i powie, że ma Ci ofertę bez żadnego ryzyka za 50 tysięcy złotych zysku miesięcznie przy inwestycji 100 tysięcy, to ja będę uciekał od razu, bo tu jest jakiś podstęp. Świat pieniędzy tak nie działa. Więc wszystko, co jest ryzykowne, ma dużą wartość, więc zakładam pewne ryzyko i idę w tym kierunku. Co będę robił? To co zawsze. Inwestowanie w dobre artykuły, w naturalne budowanie linków, w oferty mailowe, w social media. To tyle.
Pytanie numer 16.
Pytanie od Paweł Botuliński. O której godzinie chadzasz spać? Ile wynosi u Ciebie średnia długość snu? Chodzę spać między 9:30 a 10:30 zazwyczaj, więc moja długość snu wynosi od 7 do 8 godzin. Oczywiście zdarzają się wyjątki, ale tych wyjątków jest bardzo mało. Kiedyś pod którymś wpisem robiłem nawet rozpisanie cyfrowe, jak to wygląda, żeby udowodnić to sleep cycle z wczoraj. Z dzisiaj.
Pytanie numer 17.
Pytanie od Marek J. Jak, gdzie szukać pracy zdalnej jako administrator systemów IT? Większość ogłoszeń to normalny etat. Tu mam dobrą radę. Więc mam takiego jednego znajomego, się nazywa Jacek Biernat i on w tej chwili prowadzi taką dość fajną firmę, a propos zajmującą się usługami w chmurze. Jego lista klientów jest imponująca. Sharp, Guardian, Duracell, Contactually, aplikacje, które korzystałem. Tak jak Jacek zaczynał bardzo dawno temu, to też zaczął po prostu w wolnych chwilach, korzystając z portalu Upwork, teraz to się nazywa Odesk, robić pewne prace na zlecenie. Tutaj rejestrujesz siebie, szukasz pracy i na przykład robisz ją za $10 za godzinę, 20, 30, 100, 200. I powoli budujesz swoje portfolio i na koniec dnia jesteś rozchwytywany, zdobywasz relacje z klientami, którymi pracowałeś. I tak jak Jacek teraz pracuje cały czas z klientami, głównie ze Stanów, z Wielkiej Brytanii. Upwork.com. Zakładamy profil, robimy zadania i za kilka lat już jesteśmy top kontraktor, top. I to by było na tyle, więc ja za chwilę ruszam do testowania prezentacji. Nazywam się Mirek Burnejko i długo myślałem nad tym, co dzisiaj Wam pokazać. Właśnie skończyłem. Bardzo dobrze. Do zobaczenia jutro.